To się wytnie.
Nie wiem, czy to się wytnie, ja nie. Zamierzałam to w wersji rap, w wersji rap zamierzałam, zamierzałam to zamieścić.
Nie edytujesz? Więc ja po pierwsze chciałem zdementować, że to była jedna wielka przerwa kawowa, ponieważ nigdy nie byłem bardziej zmęczony y, niż teraz.
Ja też padam.
I to było bardzo intensywne.
Również. Ciężko pracowaliśmy na tej przerwie kawowej.
Bardzo.
Czasami przypominało też grupę wsparcia. Tak siedzieliśmy w kółku.
Siedzieliśmy w kółeczku.
Nie wiem, nigdy nie brałem udziału w żadnej grupie wsparcia.
No ja właściwie też, tylko indywidualną miałam terapię.
No, nie, daliśmy radę, myślę, się nie, po, znaczy nie pokłóciliśmy się.
Prawie.
No, to nie, nie pokłóciliśmy się, ale, ale poruszaliśmy, ale poruszaliśmy kwestie w sumie drażliwe w dużej mierze.
Prawie? No. Nie, nawet, nawet Janusz Ryba i ja się nie pokłóciliśmy.
No co się udało? Co się udało tak konkretnie? Konkretnie udało się ustalić, że być może, chyba, raczej <laughs> e, spróbujemy jakichś wspólnych projektów popularyzatorskich.
Że jest jakaś przyszłość dla filologii klasycznej.
Że, że no, że może, może jest energia, to znaczy, tak. Wymieni,
Ewentualnie jest taki pomysł.
wymieniliśmy doświadczenia, wiemy jak, to, jak, jak, jak ludzie sobie radzą z tymi samymi problemami w różnych miejscach, jak układają programy, jak uczą.
O, i warto chyba powiedzieć, że widziałam wczoraj taki komentarz, że wnioski jak zwykle będą takie same, ale to nieprawda, nie były jak zwykle takie same wnioski. Myślę, że było dość twórczo.
Ja w ogóle, ja w ogóle nie wiem, co znaczy, że wnioski będą takie same, jeśli nigdy nie odbywaliśmy tego typu rozmów. To znaczy, nigdy otwarcie nie podejmowaliśmy rozmów o tym, jak uczymy języków na przykład na filologii klasycznej. Nie było takich dyskusji międzyośrodkowo.
Międzyośrodkowo.
Nie było albo jak uczymy literatury, jak uczymy, czy to są wykłady, czy to są konwersatoria. Nie mówiliśmy o tym, jak wyglądają wyniki ankiet. Mogliśmy rozmawiać w kuluarach, ale tak, żeby stanąć i otwarcie porozmawiać o tym, co robimy, jak robimy i dlaczego to robimy, nigdy takiej dyskusji nie było, więc ja nie wiem, jak można powiedzieć, że wnioski będą zawsze te same.
Więc były wnioski ciekawe. Coś napiszemy na ten temat.
Ja myślę, że ciekawym wnioskiem jest też to, że metoda nauczania języka nie jest kluczową kwestią w nauczaniu języka.
To prawda.
Tylko jest jedną z kwestii i nie można...
E, niech rozkwita tysiąc kwiatów.
Tak, i... i...
Ja się bardzo cieszę, że dostałam od profesora Awianowicza oficjalną zgodę na to, że może być jeden ośrodek w Polsce, w którym się mówi po łacinie. <laughs> Myślę, że to jest przełomowe. To jest rewolucyjne.
Nie no, w ogóle, ale wszyscy was namawialiśmy, ja też namawiałem. Super, zróbmy to. Ja, ja w ogóle uważam, że nawet z, z powodu takiej żyłki współzawodnictwa, która w wielu z nas jest. Sprawdźmy to.
No właśnie, proponowałeś konkurs, konkurs języka łacińskiego dla studentów filologii klasycznej.
E, dokładnie. Raz łacińskiego, raz greckiego. Możemy to robić na zmianę, żeby w różnych ośrodkach robić coś w rodzaju olimpiady.
I to ta żyłka współzawodnictwa. Chcesz pokazać, że właśnie studenci są lepsi od tych, którzy mówią po łacinie.
Olimpiady dla studentów. Tak, że i wtedy będziemy mieli czarno na białym. Czy rzeczywiście lepiej rozumieją tekst Cycerona ludzie, którzy mówią na co dzień po łacinie?
W języku Cycerona?
Czy nie?
Może się okazać.
A ja bym zrobiła takie badania, wpływ używania restytuty na rozumienie tekstu łacińskiego na przykład.
Ja, ja, to już, ja to już mówiłem milion razy, ale naprawdę z De Cura pro Mortuis Gerenda Augustyna XVI albo XVII, teraz nie pamiętam rozdziału, wynika, że jego uczeń, który był nauczycielem w Kartaginie retoryki i zadał tekst De Inventione Cycerona, nie wiedział jak rozumieć ten tekst De Inventione
O!
Mhm.
Cycerona, chociaż mówił na co dzień po łacinie. W IV wieku to było, to było około 380 roku.
No tak, dlatego uważam, że jest absurdem oczekiwać na przykład od e, studentów, od uczniów na maturze, żeby rozumieli tekst Cycerona.
I
Skoro nawet ci, którzy mówią po łacinie, po łacinie go nie rozumieją.
tak, można tak do tego podejść, ale ja z tego wyciągam taką, że człowiek mówiący na co dzień po łacinie, na co dzień w IV wieku, pod koniec, nie rozumiał tekstu Cycerona, to, to znaczy, że mówił jakąś inną łaciną?
Mhm. Nie, to znaczy, że y, są dwie rzeczy. Jest z jednej strony znajomość języka, z drugiej strony jest umiejętność interpretacji tekstów literackich, tak? Umiejętność in...
Ale on był nauczycielem retoryki. On, rozumiesz? On był nauczycielem retoryki, proszę cię.
Okej, dobra.
I dopiero musiał, dopiero musiał mu się przyśnić Augustyn i Augustyn mu wytłumaczył, o co chodzi w tym tekście i on dlatego przyszedł przygotowany na zajęcia.
Okej. No i właśnie tak sobie dyskutowaliśmy. Czyż to nie wspaniałe? E, Jest z nami pani Ania, która jest chyba, o ile mi wiadomo, najmłodszym członkiem Polskiego Towarzystwa Filologicznego. I to też było super, że...
Młodszym niż my?
Niemożliwe, nie? <laughs> Ale i tak ty jesteś najstarszy, ty chyba jesteś rok, rok starszy ode mnie. Który jesteś rocznik?
Jestem z grudnia.
80.
I pierwszego.
A widzisz, jesteś półtora roku ode mnie starszy.
No i to widać.
Ania, jesteś najmłodsza. <laughs> Tak czy inaczej. I to było fajne, że właśnie zjazd PTF-u, gdzie też są, zasięgana jest opinia studentów, doktoranci byli z Krakowa.
Spadł na mnie ten tytuł.
Pożegnaliśmy profesora Appela, seniora.
Właśnie, było wczoraj uroczystość pożegnania,
Właśnie.
Zagadka syren, polecamy.
ale profes- professors never retire, więc myślę, że to zawsze mnie tak dziwią te pożegnania, te pożegnania professores numquam retirunt.
To po łacinie powiedziałeś?
<laughs> Przepraszam, ja, ja nie cierpię takich wymysłów, a właśnie sama to zrobiłam. Okropne. A, aż cringe'uję. Sama na siebie cringe'uję. E, Ale to zawsze mnie dziwią takie pożegnania akademickie, że jak ktoś przychodzi na emeryturę, i tak wiadomo, że nie zniknie z instytutu, prawda? Więc co tu żegnać?
Zniknie.
Tak? Ale, tak, ale oni tak się rozpływają bardzo stopniowo w powietrzu, nie znikają z dnia na dzień, nie?
Znikają. Znaczy, wiesz co? No nie, no... To powiem na ofie, ale to...
Dobrze, to, to bo się nie wytnie, bo będziemy wersję, wersję surową wrzucimy w internet.
Tak. Alalong.
Yy, jakie wrażenia? Wpadłaś na głęboką wodę filologiczną.
Bardzo na głęboką wodę. Przede wszystkim na początku był ogromny stres. Ja się pytałam panią doktor o wszystkich, jak tutaj <laughs> jechałyśmy. Takie, a kto będzie? A skąd? A jak? A jakie podejście?
Ale w ogóle bardzo mi się podobało, jak powiedziałaś mi po, po czterech godzinach w samochodzie, Ania z czegoś szukała w torebce, znalazła słuchawki do, do komórki i mówi, wzięłam słuchawki, bo myślałam, że, jak to powiedziałaś, że na, na wypadek, gdyby było, gdyby była trupiarnia w samochodzie.
Trupiarnia.
Ale okazało się, że na szczęście słuchawki nie były potrzebne.
Myślałem, że w czasie sesji będzie potrzebne.
Nie, nie, nie. O, chodźcie, chodźcie do nas, organizatorki zjazdu,
O, chodźcie, bo nagrywamy.
Co mamy?
pokażcie się tutaj.
Dzień dobry.
Tak.
O, tutaj.
Tak.
O, pani profesor
Tak.
Dzień dobry.
Wittig, główna organizatorka, jak dobrze.
I jedna z najmłodszych członkiń PTF-u.
Jedna z najmłodszych.
Nie, niewiele tylko starsza od Ani.
Dziękuję ci za to jakże.
<laughs>
No.
Czyli wrażenia dalej? Yy, Słuchawki się nie przydały w czasie sesji.
Nie?
I
Nie sesji, w czasie
Nie.
stres był?
jazdy samochodem ze mną.
Jazdy?
Ja wiem, wiem, przecież słysza, przecież słyszałem.
Stres był w czasie jazdy samochodem ze mną.
Tak. E, Jestem podekscytowana. Widać, że będą nadchodziły te zmiany, zwłaszcza, że czas COVID-u tych lat poprzednich był trudny dla, dla nas, dla filologów klasycznych i tych starszych tutaj stażem, i tych młodszych stażem.
Starsi starzy.
E, Ale jestem pozytywnie nastawiona. Szanowni Państwo, z każdym rokiem, z każdą dekadą będą pojawiać się problemy i naszym obowiązkiem jest te problemy rozwiązywać, te sprawy. Może nawet powiem lepiej, coś, co się dopiero nazwie problemem nim się staje. My mamy pewną misję do spełnienia. Misję szerzenia, popularyzowania łaciny wśród młodych. Młodych nie tylko na studiach, ale jeszcze przed nimi. Oraz także aktywizacja tych starszych członków y, PTF-u.
Rozrusznik.
Tak.
Wieszczyła dla Państwa Sybilla Kumejska.
A, bardzo mi się podobało też e, to hasło, które Aniu wczoraj rzuciłaś, że filologia klasyczna
Tak.
To styl życia.
To styl życia.
to styl życia. Tak.
Dlatego sobie tu siedzimy na korytarzu właśnie, przed, przed, przed moim gabinetem.
Co jeszcze możemy powiedzieć? E, No ja byłam zachwycona. Wczoraj układałam się już do snu i nagle dostaję od Ani SMS-a. Dzisiejszy dzień był wspaniały, dużymi literami. Tak, kapitalikami, kapitalikami.
Tak.
Więc
Ja myślę, że porozmawialiśmy o bardzo wielu rzeczach i przede wszystkim nie załamaliśmy się y, pod napołkiem różnych problemów.
terapia była skuteczna.
Y, Tak, to znaczy to nie było, to nie było dołujące. Y, Ja myślę, że, że, że jest sporo energii i że pojawiło się właśnie parę konkretnych projektów, typu konkurs dla studentów wszystkich filologii ogólnopolskich, nie?
Typu y, format online'owy polskich tekstów popularno-naukowych oraz filologicznych,
Tak. Tak.
Tak.
klasycznych.
No.
Tak jak Antigone, polska
Tak,
Polski
kopia Antigone.
tak, mo, może, no ale ktoś się musi tym zająć.
Antygony, tak.
Tak, także zobaczymy, czy to się jakby przy, przybierze jakąś formę cielesną.
Ma, no jest dużo fajnych pomysłów, jest dużo fajnych pomysłów.
Nie?
E, No i ważny pomysł jest taki, że zjazd za dwa lata e, odbędzie się w Krakowie. Zostaliśmy zaproszeni.
Jest takie miasto na południu Polski, które niektórzy nazywają Toruniem Południa.
Więc pozazdrość, Toruń Południa pozazdrościł Toruniowi Północy, e, ale powiedzieli ludzie z Krakowa w osobie pana doktora Janusza Ryby, przewodniczącego oddziału krakowskiego, e, że zjazd w Krakowie, jak na Kraków przystało, będzie bardzo tradycyjny. Będzie tradycyjna konferencja naukowa i będzie tradycyjna sesja dydaktyczna.
To można wziąć słuchawkę.
Sesja dydaktyczna w Liceum imienia Nowodworskiego, więc stay tuned.
Nie, nie mówiłem tego.
We wrześniu 2025 roku, a jeszcze wcześniej, w lipcu 2025 roku, mam nadzieję, że zobaczymy się nie tylko w gronie międzynarodowym, ale również w gronie narodowym we Wrocławiu na FIEC-u, konferencja FIEC, Fédération, pardon my French, e, Fédération Internationale des Associations des Études Classiques.
Tak.
E, Ludzie zjadą minimum 500 osób z całego świata. Mamy już zaproszone.
Więcej chyba. My mamy panel do zgłoszenia.
W Londynie było tysiąc, ale no teraz takie są różne okoliczności wojenno, pandemiczno, nie wiem co, więc zobaczymy. No jest call for papers, czekamy na call for panels właściwie.
My będziemy zgłaszać panel. No, zgłoszę.
Będziesz zgłaszać panel.
No, czy taka Włoszka, no. Ładnie.
Okej, super. No to jeszcze nie zdradzaj, bo wiesz, jeszcze się nie, do, nie dostaniesz się i będzie ci głupio, prawda?
No nie wiadomo, czy dostaniemy, nie? No. To wtedy się nie spotkamy we Wrocławiu.
Więc zapraszamy do Wrocławia na ten gigantyczny kongres, y, podobno bardzo prestiżowy. Ci, którzy byli na tych kongresach, to mówią, że to jest bardzo prestiżowy kongres. Informacje będą udzielane, nie ma co gadać.
No do tej pory były to prestiżowe kongresy. Zobaczymy, czy ten będzie, czy we Wrocławiu będzie prestiżowy.
Zobaczymy, co zrobimy z nim we Wrocławiu, prawda?
Czy nadal ludzie będą tak mówili za dwa lata.
Mhm. Jeszcze coś chciałam powiedzieć. Jeszcze, co jeszcze chciałyśmy powiedzieć o tym?
Ja się bardzo cieszę, że miałam przyjemność poznać pana profesora Anielewicza.
Tak, Ania do mnie podeszła wczoraj na raucie i mówi ja chcę sobie zrobić zdjęcie z panem profesorem Danielewiczem. No i nie tylko zrobiłyśmy, znaczy zrobiłam Ani zdjęcie z profesorem Danielewiczem, bardzo piękne zresztą. Musimy je wrzucić na Face'a, nie? Ja nie, ja nie wrzucałam go na Face'a, wrzucałam tylko takie ogólne zdjęcia, e, ale wrzucimy je.
Tak.
To jest bardzo ładny twój portret z profesorem Danielewiczem, twoim idolem.
O, dziękuję. Tak.
I to robienie zdjęcia się przerodziło w całkiem długą konwersację i bardzo e, uroczą. Więc takie właśnie rzeczy.
A z profesorem Szarmachem to było najmłodszy, najstarszy członek PTF.
Tak, prezes honorowy i najmłodszy członek PTF-u. A widzisz, nie złapaliśmy profesora Szarmacha. Mm. Będą jeszcze okazje.
Oby.
Zdecydowanie.
Ale był prof, pan profesor Szarmach chodzi bez laski, a chodził z laską, więc
Tak, bo, bo miał zopero, bo ma wstawione kolano.
jest cyborgiem filologicznym. Dobrze, to chyba wyłączamy ten, tą wersję RAW tego pliku.
Tak, bo już rozmawiamy. Poniżej pasa zresztą kolana.
E, Zapraszamy do komentowania, lajkowania, subskrybowania i uczenia się łaciny i greki.
Genu, genus. Odmieniam.
Kliknij tam, Rafale, proszę cię.